Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś męczymy Escape from Tarkov solo. Próbujemy zrobić misio WorstJobInTheWorld, czyli zabijanie z przynajmniej stu metrów za pomocą Beaver, które gra zalicza do kategorii A R piętnaście. W moim wypadku będzie to Adar, ale można to zrobić również przy pomocy M cztery lub T X piętnaście. Niestety nie włączyłem nagrywania, tak więc filmik to tak naprawdę zszywka z momentów zapisanych przy pomocy SteelSeries G G. Niestety będzie można to zobaczyć, będzie można to usłyszeć. Przykro mi, ale myślę, że warto przecierpieć i obejrzeć, co wydarzyło się w tym rajdzie. Żeby nadać trochę kontekstu wydarzeniom na ekranie, kilka słów o tym, co działo się wcześniej. Zespełniłem się na placu budowy na wybrzeżu, upewniłem, że nikt nie podąża wzdłuż drogi i udałem w kierunku Roads to Customs, licząc na jakieś wczesne Scavy. Niestety żadnego nie było, dlatego skierowałem swe kroki w stronę następnego punktu mojej wycieczki, z którym wiązałem duże nadzieje, bunkrem nad rzeką. Niestety oznaczało to jednak, że rajd już chwilę trwa i kto chciał, dotarł już do resortu. Na tym etapie więc martwią mnie dwa kierunki. Resort, który mogą opuszczać już speedrunnerzy zaczynający po drugiej stronie mapy, oraz nowy obóz skawów, którego szczury mogą kończyć lutować i kierować się po resztki pozostawione w resorcie.
I jak widać na załączonym obrazku, miałem rację. Nie ma co ukrywać, bardzo chciałem ich zastrzelić. Póki myślałem, że jest tylko dwóch, byłem na krawędzi pociągnięcia za spust. Ale byli blisko, było ich więcej, a ja miałem tylko Adara z małym magazynkiem. Ruszyłem więc w pogoń. Ostrożną, wyważoną, licząc, że któryś zamarudzi. Spróbuję jeszcze coś zlutować, gdy jego koledzy będą szli dalej. Liczyłem, że jednego z nich zgubi chciwość. Rozsądek podpowiadał jednak, że ruszył prosto do samochodowej ekstrakcji. I z każdą chwilą było to coraz bardziej prawdopodobne. Szybki rzut oka na listę ekstrakcji i moje podejrzenia okazały się prawidłowe. Podświetlona na zielono ekstrakcja samochodowa oznaczała, że została aktywowana. Uczciwie powiem, nie wiedziałem, gdzie dokładnie znajdował się ten samochód. Nie znam nowych shoreline'ów tak dobrze. Miałem jednak tylko jedną opcję. I na szczęście jeden z nich popełnił fatalny błąd. W tym momencie już wiedziałem, potrzebowałem trzech killi, żeby skończyć Grenadiera. Zaczynałem ten rajd z myślą o wykonaniu misio i misio wykonałem. Tylko inne niż planowane. Do pełni szczęścia trzeba jednak jeszcze wyjść, a przede mną było ponad pół planszy. Zachowując więc najwyższą czujność, ruszyłem w stronę Path to Lighthouse.
Moja uwaga ponownie skupiona była na dwóch kierunkach. Dalej obawiałem się graczy opuszczających resort i zmierzających do tej samej ekstrakcji co ja. Drugi miałem wprost przed sobą. Na mojej trasie często trafia się nawet do trzech skawów i bardzo ważne było, by zdjąć ich, zanim zdążą zareagować. Jeśli przede mną był jakiś P M C, to miał dość krzaków, by w nich przykampić, słysząc krzyk lub wystrzał N P C. No właśnie, nie zauważyłem kolegi mojej ostatniej ofiary, dlatego gdy usłyszałem strzały gracza w odpowiedzi na krzyk skawa, zwątpiłem. Nie byłem pewien, czy to ktoś nowy dołączył do zabawy, czy może jednak moja ofiara przeżyła. Trafiona rzuciła się na ziemię, a ja mylnie wziąłem to za jej śmierć, bo strzały dochodziły z jego rejonu. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten rajd. Nie będę katował was nagraniem, jak lutuję, bo robię to gorzej od Deadly Soba. Kto wie, ten wie, a kto nie. Może nawet lepiej. W każdym razie czując głęboką potrzebę zabierania giwer jako trofeów, powiedzmy, że brakuje miejsca na optymalizację zysku. Pozostaje mi tylko podziękować tym, którzy obejrzeli wideo do końca i trzymać kciuki, by nadchodzące rajdy były równie dobre i warte podzielania się ich nagraniami. Dziękuję raz jeszcze i mam nadzieję, że do zobaczenia.